Siemaneczko, dzisiaj gramy w Create a Cart Ride. I ja, jak wiadomo, pay to win. Jeśli może nie wiedzieliście, wydałem na tą grę Robuxy. Dlatego gramy w tą dzisiaj gierkę i porąbiemy każdego ludzia, który tu gra. Więc lecimy. Ok? Unstacka, bo czemu nie? Zabiliśmy chłopa. Łatwo. Wiecie, jakbym się starał, to ja bym to przeszedł, ale żebyśmy się nie wnerwiali. Jedziemy po prostu. No ja tu chyba grałem, ale wtedy miałem chyba mega lagi. Zginąłem na tym przez to. Patrzcie na to. O kurde. O, zdednąłem. To jest chyba na jakiś wojskowy samochód. Samolot. Więc takie coś. Dobra, lecimy. Tam jest level drugi. Let's go. Właśnie i mam Egg Mobile. To jest taka rzecz i chyba nie pamiętam, jaki był kod, ale możecie sobie poszukać takiego dewelopera kod. Tutaj jest napisane, że zobacz, wejdźcie na Twittera i na przykład napiszcie, że jakiś tam ziomek, wtedy napiszę, że i taki kod do Egg Mobile. Też jest taki jeden kod, DogeCard. Robicie to i DogeCard wpisujecie. Dostaniecie DogeCard. Yo, ale poleciałem. Tam to ma magnet, więc <laughs> ktoś tu był i zginął. O kurde.
Yo! Yo, let's go, lecimy. Dobra. Patrzcie. No i bum, zrobiłem. Bez żadnych tych checkpointów. <laughs> Zginął. Yo, widzowie, co to było? Ja chciałam już to kiedyś nagrać, ale za bardzo wnerwiająca gra, jeśli nie wydaliście Robux, a bardzo się opłaca, bo macie 280 kredytów codziennie i na przykład byście oszczędzili 2000 czy 1000 Robuxów. Ja jeśli chcecie w tą grę grać, po prostu ten, to kupcie to. Jeśli macie Robuxy, nie mówię, że musicie, ale polecam wam, po prostu tak polecam. To nie jest mój sponsor. <laughs> Tylko że polecam, jeśli grać w tą grę, lubicie ją i was tak wnerwia, no to polecam wam. Kurde, co jest? Let's go. Wszedłem po chłopie. <laughs> Napiszcie, czy... O kurde. No way! Let's go! Przeszliśmy parkura. Więc jedziemy. Też lubię tą grę bardzo dlatego, bo kiedyś w ogóle grałem w tą grę przez 2 dni, tylko żeby zdobyć jedną rzecz. Co nie jedną rzecz. Żeby zdobyć tylko jedną rzecz. Patrzcie, ile chłop gra w tą grę. Trzeba mieć golden karta, czyli grać 50 godzin. Ja dopiero jeden dzień gram w tą grę. Let's go. A chłop grał 50. Dwa razy tyle, ile ja. Nie. XD. I spadł. A mogę? Żyjemy, żyjemy, widzowie. To nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, ale wydaje mi się, że nie. Dlatego będę jedną osobą w tym serwerze.
Tu jest free cart. Let's go. Czyli że znalazłem pierwszego trudnego karta. Z czym? Pace and speed. Spróbujemy to. <laughs> 6 minut i przeszliśmy. A tam ci... <laughs> Nie wiem, widzowie, tylko sobie żartuję, że ludzie to robią przez kilka godzin, a wydajecie 280 bobuksów tylko i przechodzicie to w szybki czas. Dobra, zmienię to na Egg Mobile, bo tu jest tak średnio tym jedzie, ale tak jakbyście chcieli się bawić, to polecam wam tym. Polecam wam tym jechać, bo... A jeśli chcecie się tak bawić w tej grze bardziej, nie, właśnie i teraz nie wiem, jak tu wyskoczyć, bo mam tego karta i nie wiem, kiedy już jestem w powietrzu. Dlatego wam nie polecam brać takich dużych kartów, jak ja właśnie teraz. Więc zresetuję się. Bum. Dobra, pójdziemy, dojdziemy do tego drugiego checkpointu, bo mi się mega chce zmienić tego karta, ale chcę dla was też zrobić dzisiaj szybki odcinek, bo w tym czasie chyba jest nowy odcinek z Bloonsów. Nowy update, 39, mega fajny. Zdobyliśmy i pokazywałem wam, jak zdobyć level, jak działa ten level paragonów. Fajnie. I zdobyłem dwa paragony do Monkey Ace'a i do Darta. Bo on kosztuje teraz mniej o wiele. I chyba nic, nawet go nie znerfili. Więc to wiem. Czekajcie. Nie, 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 chcę się zresetować, bo chcę zobaczyć, czy już jest. Kanał. Okej, jest, jest, jest już. Widzowie, tu taki odcineczek piękny. Bum. Bardzo fajna miniaturka. Zaczynam robić coraz lepsze. To były moje normalne i teraz są takie.
Więc fajnie, że mam lepsze miniaturki. Więc dobra, zacznijmy, polećmy, już lećmy do tego. Jak coś, to zobaczcie, jeśli chcecie, odcinek z Balloonsów. Bloonsów, Balloonsów, możecie jak chcecie nazywać. Bo ta gra się tak naprawdę nazywa Bloonsy, bo tak naprawdę ktoś się pomylił u nich i nazwali to Bloonsy, a nie Balloonsy, albo po prostu tak miało być. Nie wiem. O kurde. Będę mógł wyskoczyć. Co tam jest? A, to jest on ognia. U, nie podpaliło. 5, 4, 3, 2, 1. Lecimy, widzowie. O! Co tu się odwala, widzowie? O, to jest fajne, to super gierka. Dinozaury. Chłop nam dał popatrzeć. Ale ładne. Dobra, lecimy. Dobra, już możemy normalnie jechać. Jeśli wam się spodoba w ogóle ten film, to będę mógł nagrywać więcej tych filmów przez miesiąc, bo na pewno jeszcze kiedyś może będę grał jeszcze w tą grę. Bo nie wiem, może jeszcze kupię następnego, bo ja kupiłem, widzowie, co nie, to. Jeszcze przez 29 dni mi to działa. Więc jak wam się spodoba, no to będziemy mogli zagrać w tą grę dużo razy. I na razie jeszcze nie było live'a, bo miał być dzisiaj live, czy wczoraj live miał być. Ale niechcący czemuś nie mogłem. Z jakiegoś powodu nie mogłem nagrać. Okej. Invisible track. O kurde. Lecimy! Yo! Ale fajnie. Bum. Mamy następny. Nawet jeśli bym nie zabrał checkpointa, to bym następnego wziął.
O kurde. Muszę też sprawdzić, bo chciałem jeszcze, pamiętam, że kiedyś chciałem zdobyć jednego karta. Chwilkę. Szukam banana albo... Nie? Uuu, kurde. Pikselowe to było. Okej. Dobra, widzę, sprawdzę później, bo chciałbym zrobić taki krótki, taki króciutki filmik. Wiem, że teraz właśnie zginę, ale właśnie o to chodzi. I teraz mnie właśnie chłop nie zabija też. No. A normalnie to kosztuje 8 Robuxów. Wiem, że to... Ktoś się pewnie powie, że się nie opłaca. Ja już to użyłem chyba z 800 razy. Ze 100 razy. I więc na pewno już zaoszczędziłem te Robuxy, dlatego to kupiłem. Tak naprawdę zarobiliście. Bo ci twórcy tak wyglądają, bo to nie jest na nieskończoność, jak widzieliście. Kosztuje 280 lub 380 i jak widzieliście, jest bardzo opłacalne. No i wypadliśmy. No i właśnie jakbym tak normalnie jechał, no to bym wypadł. Ale tak to można kliknąć unstacka. Zium. I zium. Albo możecie być po prostu jakimś prosem i macie jakieś triki, jak wypadniecie. Ja wiem, też znam taki trik fajny, jak się wypadnie. Okej, lecimy. Full speed. Zium. O nie, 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 goni nas. Wow, co jest?
Jak tu wyleciałem? Co? Mamy za wolno? Jesteśmy za wolni? Jak jesteśmy za wolni? Czekajcie. Bum. O, przeszliśmy, przeszliśmy. Ale nie wiem, tu jest chyba, to jest jakieś mega trudne. Musicie mieć mega dużo speeda, jak ja miałem. Tylko że troszkę więcej, albo ja źle jakoś jechałam. Bo mnie wywaliło, widać, że mnie wywaliło. Wow! Ale mnie wywaliło fajnie. Tam jest chyba kart. Bum! Ale wylecieliśmy, widzowie, i miałem jeszcze speed boosta dzięki temu. Kurna. Lecimy. Świątynia to jest. Bania? O kurde, ale się wystraszyłem. Bum. No go, widzowie. Lecimy. Okej. Uuu, co ja zrobiłem? Slow. No właśnie, tak się skacze. Jak wy skaczecie w tej grze, to jak już jesteście w powietrzu, to nic nie klikajcie. Jak już wyskoczyliście, to nic nie klikajcie. Totalnie nic. Albo jesteście dobrzy i robicie te skoki już dobrze. Wtedy po prostu już nie słuchajcie się mnie. A tu jest pick-up. Dobra. Mamy karta, let's go. Dobra, lecimy, widzowie. Lecimy go kardio. Muszę założyć. Wow! Sobie zostawcie sobie lajka!